Biorąc pod uwagę też i specyfikę przedsięwzięcia, prawda? Ba, nawet trzeba chyba powiedzieć, że w ogóle w historii, a dzisiaj rozmawiałem jeszcze z panem redaktorem Miszczakiem, czy kiedykolwiek w historii była naprawdę opera? Powiedział mi przekornie, była, była, panie dyrektorze, jak ja byłem małym dzieckiem.
Przygotowywaliśmy się sporo do tego, ponieważ no, inscenizacja i reżyseria są zrobione do teatru zawodowego, prawda? Opery to jest scena, to są wyciągi, to są pewne zmiany, to są światła. Tutaj jest hala, <laughs> więc to była scena zbudowana, więc to jest dodatkowa trudność. Ale proszę zwrócić uwagę, że inscenizacja tego spektaklu stworzona przez Wiesława Ochmana i reżyseria dała nam szansę na to, że niezależnie od wszystkiego, jak panowie żeście sami zwrócili na to uwagę, był ciąg, było tempo, prawda? Nie było czegoś, co w jakiś sposób by było coś zachwiane. Myślę, że i publiczność była zadowolona, bo, <laughs> prawda, same brawa i w trakcie, i później po występie, prawda, no publiczność na stojąco, prawda, przyjęła. Też oczywiście artyści, którzy no, są zawodowi, to jednak było widać, niezależnie od takich warunków, świetnie sobie poradzili.
Wszystko zależy, myślę, że nie możemy mówić o specyfice miejsca, tylko o specyfice przygotowania tego miejsca. Każde miejsce nadaje się do naszych wystawień, do naszych spektakli, pod warunkiem, że jest dobrze przygotowane, bo my gramy przecież i w plenerach, mamy to jako Opera Śląska w swoim statucie, że jesteśmy operą objazdową. No Przemyśl jest chyba, że tak powiem, najdalszym rynkiem, który udało nam się <laughs> dzisiaj zdobyć, a myślę, że udało nam się.
To jest teatr, to jest muzyka, to jest balet, to jest gra aktorska, to jest ruch sceniczny oczywiście, no ale wszystkim, wszystkim rządzi muzyka. I myślę, że dla tych pięknych fraz Moniuszki tutaj tyle osób przyszło.
Wśród szumu lasów odcisk daleko, gdzie coraz jęczy u szczytu gór. Kędy szemrzący potok przecieka, stoi na wzgórzu ponury dwór. Stoi na wzgórzu
To jest właśnie ta chwila, jak w tej tekście piosenki, dla której się żyje, prawda? Kiedy człowiek na samym końcu popatrzy na to dzieło takiego zwieńczenia tej ciężkiej pracy, to te wszystkie trudy, to te wszystkie troski tak odpływają od człowieka, ba, dzisiaj zauważyłem po sobie, że patrząc na scenę podczas antraktu, wyobrażałem sobie już, czy rozmyślałem o kolejnym przedsięwzięciu w ramach tego programu spotkań z operą tutaj w Przemyślu. Piękne chwile, naprawdę wspaniałe chwile.
Publiczność tutaj właśnie w Przemyślu pięknie przyjęła. No to jest wspaniała publiczność, publiczność, która widać, że zna się na tym, że odczuwa, że działa, że reaguje. No po prostu genialna publiczność, wspaniała. I na pewno myślę, że to może i nie ostatni, i nie pierwszy raz, prawda, że kolejny raz będziemy mogli tutaj dla tej publiczności zagrać, bo warto, bo warto, bo wspaniała publiczność. Gratuluję takiej publiczności.